Po kilku dniach udało się rozwiązać problem, będzie dźwięk. Audio będzie. Chyba drugi raz to oglądam dopiero. Łapka w górę zostawiona już. Mhm.
Ojeju. Może się przejdę. Pogoda całkiem, całkiem jak na styczeń. Poza tym trzeba korzystać z ostatnich dni ferii.
Hmm, niestety. Już po feriach. Kiedy to nagrywam?
To do dzieła.
Bez maseczki trzeba na policję. To jest Goldie, jakby ktoś nie działał. Możliwe?
Lloyd Malina.
Siema Goldie.
Stary, właśnie przed chwilą sobie zdałem sprawę, że dzisiaj jest...
Tak, to Goldie. I tu się ta cała afera
No, co jest?
Co ty nie wiesz?
zaczyna.
Eee, czternastego stycznia?
Nie, znaczy tak, ale... Przecież dzisiaj są dziesiąte urodziny Ninjago, mordo.
Aha, a co to jest Ninjago?
Że... Chłopie... No i fajnie.
Halo? Świetnie, zapowiada się ciekawy rok. Godzina jedenasta i jakoś tak mnie po tym spacerku wzięło na nagrywanie. Niech pomyślę, czego ja jeszcze nie zrecenzowałem, nie przeglądnąłem, nie... Nie... To już było.
Hmm.
E, Star Wars nie dziś.
Stary.
O! Nexo Knights. Hm.
Zawsze archiwalny.
Zawsze jakiś archiwalny przegląd na kanale. Spróbujmy.
I jak on będzie otwierać to? To co?
I w ten oto sposób dotarliśmy do końca. Ale zaraz. Co to jest? Ninjago. Chyba Goldie miał właśnie to na myśli. Hmm. Ninjago, Ninjago, Ninjago.
Też napisałem Ninjago.
Skoro Ninjago, to ninja.
Świetna dedukcja.
Różowy ninja.
Hmm. Szybko dedukcja.
To dzwonimy. Cześć Mateusz, słuchaj, pilna sprawa.
Słucham.
Powiedz mi, czy ty przypadkiem działałeś w serwisie YouTube pod pseudonimem e, Różowy Ninja, zgadza się?
Moderatorem gada czy co?
To przez cztery lata się nie nauczyłeś?
No wiesz, ja <laughs> po prostu wolałem się upewnić.
Coś nie wyszło z tą nazwą, teraz o kinofilm jestem. Dobra, nieważne jaką masz sprawę.
Godzinę temu rozmawiałem z Goldym i on coś mi powiedział o jakimś jubileuszu serii Ninjago i pomyślałem, że skoro w nazwie masz ninja, to może coś wiesz więcej na ten temat.
Szkoda, że wcześniej nie mogłem nagrać.
Zaraz, przecież jesteś Lloyd.
Tak. Ale co to niby wnosi do sprawy?
Zielony Ninja.
No ale nie wiem.
Twój pseudonim to Lloyd Malina, ten z Ninjago.
<laughs> Jakby ci to powiedzieć, koło mojego Lidla stoi taki baner i na nim widnieje reklama, a raczej ostatnio promocja, całkiem dobra promocja na herbatę Lloyd.
Hmm.
W dodatku malinowa, moja ulubiona.
Malinową.
Bez komentarza. Nie mam czasu ci teraz tłumaczyć, o co tam chodzi.
Ej, no nie, nie zostawiaj mnie w niewiedzy.
Jest sześciu ninja.
Kto tym razem był?
Więcej informacji powinien ci udzielić Kod Studios.
Pomyślmy.
Muszę kończyć, trzymaj się.
O! Ten już od dawna nie nagrywa.
Czekaj, moment, chwila, on... Aj.
Grafika się rozleciała?
On już nie nagrywa przecież od ponad dwóch lat.
Nie. Aż tylu? Myślałem, że mniej. Ja poznałem go dzięki, której, dzięki filmowi sprzed ośmiu miesięcy drama na tym kanale. Dokumentalnemu w sumie. Ale tamten to od Shimy raczej jest.
Mam nadzieję, że w ogóle jeszcze korzysta z Hangouts. Dobra, jest.
Chyba korzysta.
Halo?
Kocie, czy to ty?
Lloyd?
Tyle czasu minęło, ale mniejsza o to, słyszałem, że możesz mi pomóc.
No co jest?
Rozmawiałem z Różowym i powiedział, że jesteś w stanie mi wyjaśnić, co to jest Ninjago.
E, serio? Nie wiesz, co jest Ninjago?
Kocie, daruj sobie.
Dobra, no to zacznijmy od początku. Mm. Ninjago to serial o tak jakby ruszających się figurkach w strojach ninja. Konkretnie to jest ich sześciu.
Aha.
Jak już mówiłem, jest ich sześciu.
Początkowo było trzech, potem cztery.
Konkretnie Nya, Kai, Jay, Zane
Boom. Ups.
E, walczył ze złem, głównie ze złym ojcem Lloyda, Garmadonem. E, tyle powinno ci wystarczyć.
Nie żartuj sobie, chcę się dowiedzieć więcej.
No sorry mordo, ale śpieszy mi się, więc no...
Lego Fanka? Teraz chyba?
Więcej dowiesz się od Lego Fanki, a na razie cześć!
Tak, zgadłem.
Mech, ja dziękuję za takie znajomości.
Ciekawostka, Lego Fanka nagrywa od, jak, od wielu lat.
Wszyscy obdarzają mnie z kwitkiem.
Jeden z pier...
Nieważne, obiecałem mamie, że pójdę po ziemniaki do Kerfon.
Mało osób wcześniej nagrywało o Lego.
Chyba nic się poważnego nie stanie, jak rzucę okiem na Lego.
Wcześniej. A teraz nie ma chyba nawet tysiąca subów.
Ech, nawet spokojnie nie można pooglądać, bo się drą.
To będzie Ninjago gdzieś. Muzyka ze Star Warsów. Byle nie prawo autorskie.
Niewiarygodne. Ninjago. Wow. Będę musiał się skontaktować z Lego Fanką. Wróciłem i to na dodatek z ziemniakami.
O, mam taką torbę też.
To znowu dzwonimy.
To ile razy on już dzwonił w tym filmie, ciekawe. Ja bym się poddał już.
Słucham.
Cześć, Zuzia. Potrzebuję twojej pomocy. Wiem, że znasz się na Ninjago i czy mogłabyś mi bardziej rozjaśnić, o co tam chodzi?
Jasne, ale w zasadzie to ja myślałam, że wiesz, co to jest Ninjago.
I jak widzisz, rzeczywistość jest nieco inna.
Nie. Tu nie ma, nie ma.
Za to już wiem, że są ninja i że walczą z Garmadonem.
Brawo. Nie tylko z Garmatonem.
Wiesz, nie walczą tylko z Garmadonem. Niebawem zostanie wyemitowany czternasty sezon, więc raczej domyślasz się, że byłoby nudne wiecznie toczyć bój z jednym wrogiem. Ninjago pokazuje nam przyjaźń, tworzą się wręcz więzi rodzinne nad naszymi bohaterami, czuwa mistrz Wu, który jest świetnym sensejem. W końcu to on przekazał ninja całą swoją wiedzę, dotyczącą chociażby Spinjitzu.
Dziękuję.
Nie ma problemu. Myślę, że powinieneś skontaktować się z Kubą.
Eee, Kuba Brick?
Tak, on powinien przekazać ci wiedzę, z kim ninja toczyli boje.
Tego nie kojarzyłem.
Jeszcze raz ci dziękuję. Trzymaj się.
Cześć!
Tej też nie kojarzyłem.
Ale to jest ekscytujące. Cały czas poznawanie czegoś nowego. Jeszcze zadzwonię do Kuby i później się czegoś pouczę.
Później się czegoś...
Głupi karton, że akurat teraz musiał spaść.
Bo... Musi na tym... To był zestaw z Ninjago.
Lloyd? Halo?
Siema, Kuba!
O, cześć Lloyd, co tam?
Uwierzyłbyś, że ja nie wiedziałem, co to Ninjago?
Na pewno wszystko dobrze.
Tak. Lego Fanka wysłała mnie do ciebie w sprawie antagonistów.
Nie będę spoilerować, co na końcu jest, ale ciekawe.
Mm, no to dobrze trafiłeś. Mm. Cóż, było ich trochę. Szkielety, Garmadon, który jest jednocześnie ojcem Lloyda.
Węże.
A w ogóle czaisz, że ukąsił go pożeracz światów?
Wąt rzeczy, tu du du tu du du.
W żyłach Garmadona zaczęła płynąć mroczna krew. No i stał się zły, pomimo tego, że jego ojcem był pierwszy mistrz Spinjitzu. Na szczęście Garmadon się zmienił, a pomógł w tym jego własny syn. Później były Nindroidy. Mm, I kolejna przygoda z Overlordem. Zejna porwali i trzeba było płynąć na wyspę Chena. Nawet były duchy, którymi dowodził pierwszy były uczeń mistrza Wu, Moro.
Moro.
Że nie wspomnę o piratach, władcach czasu, z którymi dopiero była zabawa.
Hmm, władcy czasu.
E, twórcy zaskoczyli także trylogią oraz walką Oni, która była zwieńczeniem pierwszego rozdziału Ninjago.
Mhm, mhm. Tak, tak, mów dalej. Mhm.
E, sezon jedenasty ma aż trzydzieści odcinków i dzieli się na dwa rozdziały, e, w trakcie których ninja walczą z Ashirą oraz Lodowym Cesarzem, którym okazuje się Zane.
Ustawię miniaturkę od razu później. Pokręcone.
W zeszłym roku swoją premierę miał sezon dwunasty i ninja wylądowali w Prime Empire, gdzie walczyli z Onagami.
Że
E, oraz ostatni sezon, jaki mogliśmy zobaczyć, to sezon trzynasty, w którym bohaterowie schodzą do lochów Shintaro w celu pokonania czarnoksiężnika.
na razie. Hmm. Nagrywam to bez słuchawek, więc wiem, że audio może być słabe.
Okej, uznajmy, że wiem wszystko.
No nie do końca. Powinieneś znać jeszcze jakieś tajne informacje z Ninjago, ciekawostki.
Pewnie mam się do kogoś zgłosić.
No tak, do Pudiego.
Oj.
Do niego to za szybko nie zadzwoni.
Nie wiem, czy mi pomoże. Trochę nam się ostatnio kontakt popsuł.
Tamten ma siedemdziesiąt tysięcy, a ten ma jakieś piętnaście.
No, dasz radę. Dasz radę, no. Cześć, papatki.
Nie dziwię się.
Dzięki za pomoc, narka. Dobra, pora na historię.
Słuchawki mi spadły.
Two hours later.
Hours later.
Medytuj przy Wypróbuj bezpłatnie YouTube Premium, by relaksować się bez zakłóceń.
No serio? Serio? Dobra już.
Kryzys Republiki Rzymskiej.
Bla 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 bla.
Wielkie podboje, w której wyniku granice Republiki zostały znacznie poszerzone, postawiły przed Rzymianami nowe wyzwania. Dawne struktury państwa z czasów... Czy ja zwariowałem? Z czasów, gdy w jego skład wchodził Rzym oraz niewielki... A, ale po co?
Nie.
Zostawiłem od niego coś ważnego. Coś, co pomoże ci zrozumieć, co to Ninjago. Tak. Jest już ze mną źle, ale w sumie ahoj przygodo.
C T J, C T J.
One hour later.
Na Switchu gra chyba? Chyba. Ten przez balkon wchodzi oczywiście.
Jak ty tu wszedłeś?
Podobno masz coś dla mnie. Sorry.
Widzimy.
Yy, a to chodzi ci o to pewnie.
Chyba tak.
No ja to w sumie masz. Miałem akurat wyrzucić.
A co to przedstawia?
Yy, ty jesteś głupi czy co? No, figurki sobie zdjęcie robią. Dobra, ja ci pokażę moje zestawy, chodź zobaczyć.
Tylko dwa ma złożone, chyba perły przeznaczenia i...
Zobacz. Perła przeznaczenia i twierdza nieszczęścia.
i, i, i szczęścia.
A, a tutaj figurki.
Robi wrażenie, ale muszę już lecieć. Czeka mnie kolejna stacja.
Dobra.
Dzięki za gościnę.
No, spoko, spoko, to się... Nadal nie wiem, czemu on wychodzi przez balkon.
Został nam już tylko Pudli. Dobra, jest aktywny.
Lloyd?
Cześć, Dawid. Wiem, że ostatnio rzadko rozmawiamy, ale jesteś ostatnim punktem wycieczki o nazwie Co to jest Ninjago.
Co ty żeś znowu wymyślił?
Później ci wytłumaczę. Potrzebuję jakichś e, tajnych informacji. No wiesz, takich z krainy Ninjago. Zapłacę!
Eee, chodzi ci o ciekawostki?
Eee, chyba tak.
Zapłacę. Gdyby tamte będą na miniaturki najlepiej by było.
Czekaj, czekaj, do czego ty tak właściwie dążysz?
Dążę do tego, aby stać się prawdziwym fanem Ninjago.
Wydaje mi się, że znanie ciekawostek nie definiuje bycia fanem Lego.
To co proponujesz?
Nie wiem, weź pilota i odpal po prostu telewizor.
Hm.
I tyle?
Tyle.
No oczywiście wybrali najlepszy odcinek. Na, na serio, <laughs> najlepszy odcinek normalnie wybrali. Tylko nie wiem, a już pamiętam, co przez te pięć minut było najnudniejsze. Niestety ja się tam nie pojawiłem. Może kiedyś. Hm. I okazuje się, że jestem jedną z wyjątkowych osób, która nie poznała Lego przez Ninjago. Chyba. Z tego dał na kartę na spo- społeczności dał kawałek. Dokładnie to.
Gdyby to dało na miniaturkę, też by fajnie było. To było, to są urywki odcinków. A nie, to jest ten odcinek jeden. Sezon trzeci, odcinek przedostatni chyba.
Czyli to jest Ninjago.
No niezbyt udany green screen, gorzej niż na Teamsie trochę. Hm. Pokrytykuję. B. A.
Ale miałem dziwny sen. Który dzisiaj?
czternastego stycznia.
Wszystkiego najlepszego, Ninjago. Ej, ej, nie gaście jeszcze tego filmu, ponieważ teraz wasza część.
Wiem.
Teraz wy macie swoje pięć minut, ale najpierw bardzo wam dziękuję za ten cały projekt.
Najlepszy grafik.
Mamy nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapeczkę w górę.
Ukradł... Ten heksagonek to mi normalnie ukradł content, zanim jeszcze z, z, film, zanim go jeszcze nagrałem.
Nie no, co ja mówię, koniecznie zostawcie tą łapeczkę w górę, łapeczka w górę obowiązkowo. Dobijamy do dwóch tysięcy łapek w górę pod tym filmem oraz zostawcie subika na moim kanale i wszystkich osób, które wzięły udział w tym projekcie.
Zanim zacząłem nagrywać. Film jeszcze na ten pomysł wpadłem, ale od niego nie zgapiłem. Ale serio.
Linki znajdziecie w opisie lub w kartach. Zachęcam do udostępniania tego filmu, tworzenia recenzji, reakcji oraz postów na Instagramie, a ja postaram wam się to wynagrodzić w zakładce społeczność.
No oczywiście.
Pora na was.
No właśnie, no.
Ninjago poznałem w dwa tysiące dwunastym roku.
Lego pięć osiem.
Przerzucałem sobie kanały telewizyjne i znalazłem. To był bodajże szósty odcinek, Król Węży. I od tego momentu Ninjago zostało na zawsze w moim życiu. I wtedy zacząłem przygodę z naszymi ninja. E, bardzo mi się spodobał też finał trzeciego sezonu, gdzie Zane się poświęcił. W tamtym momencie czułem, że jakaś cząstka mnie jest razem z tymi ninja w tym momencie.
Smutny bardzo ten finał bym był. Mimo, mimo że wiem, że przeżył, to jest to bardzo...
Naprawdę było mi wtedy smutno.
To i tak jest to dla mnie bardzo smutny kawałek.
Cieszę się, że mogę wystąpić w tak świetnym projekcie. Ja chciałbym tylko podziękować tej serii za, za to, że jest, ponieważ gdyby nie ta seria, to tak naprawdę nie zacząłbym kolekcjonować klocków, nie byłoby mojego kanału.
Cóż, Ninjago to coś więcej niż tylko serial z dzieciństwa. Gdyby nie ta kreskówka, nie nagrywałbym teraz na YouTubie, nie mówiłbym teraz do was i nie poznałbym wielu świetnych twórców na właśnie tej platformie.
Hmm, chwila. Chciała stare odcinki Ninjago w. Co? Nexo Knights było dobre.
Serial miał skończyć się na czterech odcinkach, a teraz właśnie tworzony jest czternasty sezon, więc tylko twórcy pokazują, jak bardzo są kreatywni.
W Paincie chyba.
Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej sezonów, żeby twórcy pokazali, na co ich stać, pokazali swoją niezwykłą wyobraźnię i, charyzmo- i charyzmatyczne postacie, które tak uwielbiamy.
Niestety, gdyby ten kolor był inny, tego smoka większego, to by był nawet na plakat dobre byłoby. Jakie to długie. O, ten komentarz widziałem samemu chyba. Lloyda nie ma chyba. I, i. Tak, tylko Lloyda nie ma. Hmm. No niestety, no. Koniec.